Pro publico.
Dzień dobry Państwu. Przy mikrofonie Małgorzata Raczyńska-Weinsberg. Witam w programie Pro Publico. Gwałt i brutalne morderstwo na dwudziestosiedmioletniej Polce na wyspie Kos wstrząsnęło nami wszystkimi. Zbrodni dokonał imigrant z Bangladeszu. Co ta sprawa tak naprawdę pokazuje? Między innymi o to, proszę Państwa, zapytam żelazną damę polskiego sądownictwa, mojego zacnego gościa, panią sędzię Barbarę Piwnik. Pani sędzio, dzień dobry i bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do Polskiego Radia.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Zawsze spotkanie w Polskim Radiu było dla mnie miłym spotkaniem i mam nadzieję, że tym razem też porozmawiamy w taki sposób, żeby słuchacz mógł uzyskać jak najwięcej rzetelnych informacji.
To jest wydarzenie, wydarzenie na wyspie Kos wstrząsnęło całą Polską. Wszyscy śledzą poczynania także śledczych z Grecji, ale także stanowisko polskiej prokuratury. Pani sędzio, wielu stawia tezę, że to morderstwo jest pokłosiem polityki migracyjnej. Inni zaś mówią, że to uproszczenie, i, a nawet, że to swoista nagonka. A w pani ocenie jak jest?
Nie wysuwałabym tak daleko idących wniosków, natomiast tak jak pani zauważyła, zdarzenie to jest zdarzeniem wstrząsającym. Ja rozumiem tragedię rodziny. Zawsze powtarzałam, że nikt nie ma prawa pozbawić drugiego człowieka życia. Natomiast przysłuchując się tym informacjom, także słysząc, co mówi ojciec pani pokrzywdzonej, zastanawiam się, że chyba jednak zbyt mało rozwagi i refleksji jest w codziennych poczynaniach wtedy, kiedy człowiek podejmuje jakąś decyzję, tak jak w tym przypadku słyszymy, że ta pani spotkała się z osobami, mamy podstawę, żeby twierdzić, których nie znała i przebywała w ich towarzystwie przez czas i w okolicznościach dziś trudnych do ustalenia. Ja myślę, że to akurat, jeśli chodzi o politykę imigracyjną, o czym pani mówi, jest tu jak gdyby na planie drugim, gdyż słyszymy, że ten obywatel od dziesięciu czy jedenastu Bangladeszu, od dziesięciu czy jedenastu lat przebywał na wyspie Kos, miał zalegalizowany pobyt, a więc można by było przyjmować i zakładać, że już przyswoił sobie te tradycje kulturowe, które są właściwe Grekom, które są właściwe Europie.
Tak.
Choć może być z tym różnie. Ale ja każdego dnia myślę o tym, że chyba zbyt mało słyszymy także tego rodzaju komentarzy czy wypowiedzi, które by przestrzegały nas wszystkich przed zachowaniami, które mogą dla nas kończyć się tragicznie. Tu ja odwołuję się do dwadzieścia siedem lat. Będąc, tak jak słyszymy, w różnych krajach, pracując w różnych krajach, miała zapewne tego rodzaju doświadczenia, obserwacje, taką wiedzę, która jednak winna dyktować inny model postępowania. I chciałabym, żeby wszyscy, którzy zapoznali się z tą informacją, którzy śledzą teraz poczynania organów ścigania greckich, żeby też pomyśleli i żeby zapadło w pamięć to, że życie, które jest bezcenne, mamy tylko raz i żeby nie myśleć w ten sposób, że nasze zachowania, nasze decyzje nie mają wpływu, jak to nasze życie się dalej potoczy. Zdarzenie tragiczne, które może się wydarzyć w każdym miejscu i w każdym czasie, kiedy czasem zabraknie także naszej czujności i ostrożności.
Tak.
To jest ta refleksja, która mi od pierwszego dnia towarzyszy i chciałabym, żeby, żeby ta śmierć nie była daremną, w tym sensie, że jeżeli choć jedno życie jeszcze będzie można uratować dlatego, że ktoś dokona takiej głębokiej refleksji, to, to wtedy będzie można pomyśleć, że czyjeś inne życie zostało uratowane.
Pani sędzio, statystyki są jednak takie, że migranci rzeczywiście dokonują ogromnej ilości przestępstw. Tak jak mówię, to wskazują statystyki. Czy, czy pani zdaniem europejski system wymiaru sprawiedliwości ugina się pod tym ciężarem?
Ja myślę, że trudności, bo oczywiście nie przeczę, że to, o czym pani mówi, ma znaczenie, jeśli chodzi o statystyki przestępstw. Zresztą, jeśli na naszym gruncie zwrócimy uwagę choćby na informacje dotyczące zdarzeń gwałtami, które miały miejsce z, przy korzystaniu z taksówek na aplikację, o tym byliśmy informowani, to także towarzyszyła temu informacja, że przynajmniej w tych ujawnionych przypadkach Ci sprawcy, część tych osób jest aresztowana, te, te, te przestępstwa są także wykryte.
Tak.
Właśnie są to cudzoziemcy pracujący u nas. To są y, ogromnie y, skomplikowane sprawy. Ale tak jak pani mówi o całym systemie, ja myślę, że tu należy też zwrócić uwagę na to, że kiedy polskie przedstawiciele polskich władz mówią o tej dążeniu do przekazania ścigania do Polski, żeby sprawca odbywał karę następnie w Polsce, ja jednak przed tym bym przestrzegała, bo Grecja jest także krajem należącym do Unii Europejskiej. Te uregulowania prawne, tradycje, już pomijając i tutaj szacunek dla Greków, także za czasy zamierzchłe. Nie możemy poddawać pod wątpliwość to, że postępowanie będzie przeprowadzone w sposób należyty. W tym konkretnym przypadku dodatkowo ja myślę, że będzie to postępowanie bardzo trudne i skomplikowane dowodowo. Dlatego, że z informacji, no oczywiście, które docierają poprzez media, przecież nie mamy dostępu do akt, ale niewykluczone, a raczej wskazywałoby na to wiele tych informacji, że brało w zdarzeniu zakończonym śmiercią pani pokrzywdzonej kilka osób.
Ale są zapisy z monitoringu, są, są badania D N A.
Jedna osoba zatrzymana, zmieniający się zarzut było zarzut uprowadzenia. Jak byliśmy informowani, teraz zarzut gwałtu, ale tak naprawdę będziemy mieć do czynienia z procesem poszlakowym, gdzie ten łańcuch poszlak musi się tak zamknąć, jeśli chodzi o dany zarzut, żeby inna, równie prawdopodobna wersja nie była możliwa. Mówię tu o sytuacji skazania.
Tak.
I ja nie wykluczam też tego, że w toku postępowania przygotowawczego trzeba będzie wykonać wiele skomplikowanych czynności, także związanych na przykład z eksperymentem, jak się u nas określa czasem trochę błędnie, wizją lokalną, ustalaniem innych nowych osób. Tak jak pani redaktor zauważyła, te informacje z monitoringu, ale może gdzieś jeszcze są nagrania, do których nikt nie dotarł. Prowadzący postępowanie przygotowawcze na miejscu będą mogli wykonywać, jak się pojawi taka potrzeba, niezwłocznie. My byśmy mieli dużą trudność chociażby poprzez no, konieczność korzystania ze skomplikowanych procedur. Także następnie osądzenie sprawcy czy sprawców, bo my dziś jeszcze nie wiemy, jakie efekty ostatecznie przyniesie postępowanie przygotowawcze.
Tak.
Także na pewno będziemy informowani. Na pewno rodzina będzie miała możliwość, zresztą tak jak już byliśmy informowani, jest wyznaczony pełnomocnik, zapewne ta rodzina także będzie chciała korzystać ewentualnie z pomocy prawnej, którą sami sobie wybiorą. I informacja będzie pełna. Jestem przekonana, że przez to, że tak jak byliśmy informowani, takie są fakty, że Grecja, która dba o turystów, jest to źródłem dochodu państwa, będzie na pewno bardzo wyczulona na to, żeby to postępowanie zostało przeprowadzone tak, żeby nikt z obserwatorów z zewnątrz, a także potencjalni turyści nie mieli wątpliwości, że priorytetem jest bezpieczeństwo tego, kto greckie wyspy odwiedza.
Tak, pani sędzio, to może ja dopytam jeszcze.
Tak
W takim razie jak reagować, co robić? Czy, czy edukacja w ogóle może być skuteczna, a może na tę edukację jest już zwyczajnie za późno? W końcu, czy państwo ma obowiązek bronić naszego systemu wartości i stylu życia?
dotyka Pani niezwykle istotnego problemu. Oczywiście tak. Ja mm, od lat powtarzam, że nigdy nie jest za późno na to, żeby podejmować działania, zwłaszcza kiedy ta sytuacja staje się tak bardzo palącą. Edukacja, edukacja zarówno w zakresie prawa, ale także wiemy, jak się dzisiaj świat zmienił, że dyskusja na temat tego, ile godzin dziennie dziecko czy dorosły poświęca na śledzenie informacji w telefonie, który posiada, jest zatrważająca.
W internecie, w sieci. Tak.
Musimy, może to jest takie moje obciążenie, ale być przywiązanym do tradycji, wartości, które wynosimy z domu. Jeżeli rodzina, szkoła nie będzie taką bazą, która da młodemu człowiekowi następnie siłę do podejmowania i rozsądek, podejmowania własnych decyzji, to niestety różne zdarzenia tragiczne będą się powtarzać. Tak jak wspomniałam chyba, czasem w pracy zawodowej miałam wrażenie, że ludzie popełniający przestępstwa, czy ludzie, którzy stają się ofiarami przestępstwa, zachowali się tak, jakby byli przekonani, że jak w tej grze komputerowej, że mam jeszcze drugie, piąte życie w zapasie, że to moje działanie nie wywołuje skutków ostatecznych, skutków czasem właśnie najbardziej dramatycznych, takich, do których nigdy nie powinno dojść. Musimy yy, wrócić w jakimś sensie. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, ale do tych wartości podstawowych, mało tego, tak jak pani redaktor zauważyła słusznie, jeśli chodzi o przemieszczanie się ludności na świecie, problem imigrantów, przychodzą ludzie, którzy wychowani zostali w innych tradycjach, według innej wartości, nie zawsze potrafią odnaleźć się w tym innym świecie, ale także jest to zadanie Dla nas, żeby pokazując odmienności i te inności, jednocześnie raz taki model budować, żeby ktoś, kto staje się naszym sąsiadem, a przybył z daleka, respektował nasze wartości i rozumiał, dlaczego dziś musi funkcjonować inaczej, ale z drugiej strony my, obywatele od pokoleń w innych warunkach, na innych zasadach wychowywani, żebyśmy też byli przygotowani na to, że mogą powstać nowe zagrożenia dla nas, że może być sytuacja taka, która powinna wymusić u nas jakąś refleksję, czerwone światełko powinno się zaświecić, na to też trzeba przygotować. Trudny proces, proces, myślę, od którego nie da się już uciec, nie ma odwrotu, trzeba o tym mówić bez emocji, bez złych y, takich y, y, emocji, które y, zamiast budować y, y, coś, y, rujnują to, co jest.
To ja to...
Chciałabym coś optymistycznego na koniec.
Tak, ale to, to ja do, dopytam pani sędzio, bo może po prostu musimy my, Europejczycy, Polacy, przyzwyczaić się do życia z migrantami, którzy no, żyją jak żyją. Może to jest właśnie cena zmiany. Po- Polska, co by nie mówić, ma jeszcze szansę nie wchodzić na tę ścieżkę. Ale też ja muszę chyba wspomnieć o tym, że imam Saudyjczyk w Australii powiedział, że no, otworzyliście granice, wy Europejczycy, to się nie macie co dziwić, bo, bo ta fala, która idzie, to niesie ze sobą bardzo wielu przestępców, którzy także w krajach pochodzenia byliby osadzonymi, czy, czy jeszcze nie, nie wyłapanymi, ale przestępcami.
Tak. Przyjdzie. Przyjdzie.
Wskazał na Polskę jako wyróżniający się kraj europejski, który do tego nie doprowadził i dlatego nie ma ciągle aktów terroru, chwała Bogu.
To prawda. Faktem jest, że gdyby drobiazgowo śledzić statystyki pod kątem zmieniającej się, pojawiającej się innego rodzaju przestępczości i sprawców tych przestępstw, oczywiście można to zauważyć. To jest na przykład tak, że kiedy rozpoczynały się działania wojenne na Ukrainie, wśród osób, które od lat, prawda, przestępczością i zwalczaniem się zajmują, od razu pojawiały się głosy, jakiego rodzaju, przez kogo przestępstwa popełniane zwiększą statystyki. I tak się dzieje. I tak jest, ale czy my musimy się, znaczy w jakimś sensie akceptować, to jest ogromny wysiłek, tak jak wspomniałam, że z jednej strony chyba trzeba jednak przygotowywać się i zastanawiać się, jak tych, którzy przy, których przyjmujemy pod własny dach, winni być przygotowywani do życia u nas i na naszych warunkach. Bo nie może to być, to jest moje prywatne zdanie, może nikt go nie, go nie będzie podzielał, ale nie może być też tak, że my przyjmując tych potrzebujących, bo w wielu wypadkach tak jest, pod swój dach, będziemy mieli obowiązek podporządkowywać się temu, co nasz gość do naszego domu ze sobą przynosi.
Tak, tak to tymczasem wygląda, bo jak patrzymy na Szwecję, na Francję, na Niemcy,
Musimy... Tak, ja wiem, ja wiem, mam przyjaciół w Monachium i przez wiele lat, kiedy u nich bywałam w dawnych latach i, i wiem, jak jest dzisiaj, widzę na przykład, jak tam sytuacja się zmieniła przez lata, prawda?
dwa światy.
I w związku z tym, skoro możemy czerpać z doświadczeń innych, skoro możemy, mając wiedzę właśnie, tak jak pani redaktor mówi, czy to Szwecja, czy Niemcy, czy każdy ten kraj, który, który nas wyprzedził w tych działaniach, wiedzieć, czym to tam skutkuje, to już dziś należy poważnie myśleć, zastanowić się, mało tego, chyba jednak jakąś społeczną dyskusję wywołać, jak my powinniśmy przygotować się i czego ci, którzy by u nas chcieli zamieszkać z innych państw, z innych części świata, czego mogą oczekiwać i czego, i jakie zachowanie, czy jakie ich przyzwyczajenia w akceptacji nie znajdą.
Tak, jedna statystyka, panie sędzio, już bardzo dużo mówi. My też przyjęliśmy blisko półtora miliona uchodźców, prawdziwych uchodźców wojennych z Ukrainy i okazuje się, że sześćdziesiąt pięć procent tych, którzy pozostali na terenie Rzeczpospolitej, pracuje.
Tak, tak,
Jak statystyki wskazują z Niemiec, tylko dwadzieścia procent tych, którzy przybyli z innych kierunków do Niemiec, pracuje.
tak,
Więc to też już bardzo dużo mówi.
tak,
Pani sędzio, takim drugim tłem tej sprawy, od której zaczęłyśmy, jest także to, że współczesne dziewczyny muszą szczególnie pamiętać o swoim bezpieczeństwie. Tak krótko mówiąc, ciągle się rozglądać. Nie jest tajemnicą, że nawiązywanie relacji z określonymi ludźmi bywa, no oględnie mówiąc, ryzykowne.
tak. Ryzykowne.
Pani o tym wspomniała.
Tak rzeczywiście jest i dlatego też mówię o tym, że musimy o tym rozmawiać, że poprzestawanie na tych sensacyjnych różnych doniesieniach albo działających na wyobraźnię, które tylko można znaleźć w internecie, to zbyt mało. Jeżeli...
Ale w internecie też pojawiła się taka relacja dziewczyny, młodej Polki, która także od lat mieszka w Grecji, też tam pracuje i, i, i wspomniała o tym, że kiedy jechała autobusem ze swoim chłopakiem, który dotknął jej ręki i siedzieli po prostu tak, jak nasza tradycja pozwala i nawet jest to mile widziane, to inni obecni w tym autobusie pomyśleli, że mogą ją także dotykać.
Tak, tak, tak.
Także to są dwa tymczasem nieprzykładalne światy zachowań.
Tak, tak rzeczywiście jest, ale właśnie zmierzam do tego, że jeżeli dorosłe, znaczy dojrzałe z bagażem dużych doświadczeń osoby, członkowie rodziny, wcześniej wychowawcy i ci, z którymi ci młodzi ludzie mają na co dzień do czynienia, nie będą zwracać uwagi na różne zachowania, nie będą przekazywać tych innych wartości, nie będzie otwartości w rozmowach w rodzinie, w szkole, wszędzie, że to nie tylko kolorowy, obcy pociągający nas świat, ale także świat, który chociażby właśnie z tej odmienności kulturowej może dla nas być niebezpieczny. Jeżeli nie będzie, wie pani, ja też zastanawiałam się nad tym, że pani pokrzywdzona była, wydawałoby się, doświadczoną osobą. Skoro ojciec tej pani publicznie mówi o tym, że ona od wielu lat pracowała za granicą, że w ogóle no, zamierzała na stałe być poza granicami kraju, nie zamierzała na stałe wracać do Polski, to nasuwa się wrażenie, że była osobą, która ma duży bagaż obserwacji, doświadczeń i dlaczego nie przekłada się to właśnie na taką wzmożoną ostrożność w sytuacji, która może stać się dla mnie niebezpieczną. Może za mało o tym mówimy, może za mało,
A jak pani jako kobieta, już nie tylko sędzia, ale jak pani to diagnozuje? Dlaczego właśnie nie, nie, no nie zapaliło się to, jak pani wspomniała, czerwone światło?
bo niestety jak ja obserwuję otaczającą mnie rzeczywistość, to takie odnoszę wrażenie, może się mylę, że dzisiaj na plan pierwszy wysuwają się inne wartości. Dziś, dziś ma być ładnie, wesoło, mam osiągać sukces, nie bacząc na cenę, którą trzeba płacić. Na plan pierwszy wyszły inne wartości i dlatego wiele osób, w tym też sama jestem kobietą i kobietą, czasem przykro mi o tym mówić, w tym także kobiety, często przez te takie Zewnętrzne oznaki, które mogą nasuwać wrażenie, że będzie im miło, łatwo i przyjemnie i w życiu spotka je coś dobrego, zapominają o tym, że życie i codzienność mają blaski, ale też cienie.
Tak, to na koniec może zapytam, w jakiej rzeczywistości zatem żyje Europa, pani zdaniem?
I
Czy przestępczość będzie rosnąć? Pytam doświadczonego sędziego. Czy wreszcie nasza codzienność będzie upływać na kolejnych doniesieniach o morderstwach, o gwałtach, o zamachach?
tak bym chciała, żeby na koniec powiało optymizmem, ale obawiam się, ale obawiam się, że jeżeli każdy z nas nie będzie bardziej czujnym, bardziej rozważnym, nie będzie bardziej powściągliwym, jeśli chodzi o takie pozory blichtru i tego, że ten świat jest piękny i kolorowy, to tych zdarzeń tragicznych może być większy, więcej.
Ja też.
Niestety, tak jak słyszymy, zdarzeń na przykład na szkodę dzieci czy małych dzieci, choć się o tym mówi, choć się uczula, powtarza, jest coraz więcej. Podobnie poprzez te gwałtownie następujące zmiany, poprzez te różne tragiczne też zdarzenia, których doświadcza Europa, bo czy będą to zamachy terrorystyczne, czy teraz mamy konflikt zbrojny na Ukrainie i ta mnogość ofiar tam i, i, i tragiczne doniesienia. To wszystko jednak będzie sprawiać, że może być przed nami zagrożeń coraz większy, więcej, więcej rozwagi, staranności i powściągliwości, żeby chronić siebie, chronić najbliższych, a czasem ostrzec także kogoś obcego, kiedy widzimy, że może sytuacja się rozwinąć na jego niekorzyść.
Że się pogubił. Tak.
Nie bójmy się tego, reagujmy i bądźmy chyba czujni i ostrożni. I, i mimo wszystko chciałabym, żebym się myliła i żeby okazało się, że jednak troszkę jaśniejsza przyszłość przed nami.
Proszę Państwa, to była oczywiście wszystkim nam znana sędzia Barbara Piwnik, żelazna dama polskiego sądownictwa. Pani sędzio, jeszcze raz bardzo dziękuję.
I dziękuję za uwagę, dziękuję za zaproszenie, dziękuję pani redaktor za rozmowę.
Pozdrawiam. Do usłyszenia. Małgorzata Raczyńska-Weinsberg. Jeszcze raz dziękuję pani Barbaro. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, do zobaczenia.